Rząd zaplanował eskapadę trzech ministrów nad Tamizę. Początkowo mieli tam jechać szef dyplomacji oraz ministrowie spraw wewnętrznych i sprawiedliwości. Ostatecznie ten trzeci został w Polsce. Do delegacji dołączono za to szefa policji. Z wizerunkowego punktu widzenia i na krótką metę działanie rządu ma sens. Pokazuje on, że nie zostawia obywatela w potrzebie. Sęk w tym, pisze Michał Szułdrzyński, że wyjazd taki obarczony jest dużym ryzykiem. Choć głównym celem gabinetu Szydło ma być wstawanie z kolan, no, wyprawa taka raczej obniża rangę Polski niż ją podnosi. Czy jakikolwiek duży i szanujący się kraj chciał wysłać do stolicy innego państwa aż trzech członków rządu po zabójstwie jego obywatela, na taki ruch zdecydować się może rząd peryferyjnego kraju wobec państwa leżącego w centrum. Hmm. Ryzyko polega też na tym, że jeśli dojdzie w przyszłości do kolejnych incydentów na tle narodowościowym, których ofiarą padną Polacy, wyjdzie na to, że mimo poważnej interwencji polski rząd nic nie wskórał. Gdyby, nie daj Boże, jakiemuś Polakowi na wyspach stanie się coś złego, stało się coś złego, jak wówczas zareaguje PiS? Wyśle do Londynu rząd cały, pisze Szułdrzyński. Rzeczywiście rząd moim zdaniem zdaje, znalazł się pod presją i po prostu nie udźwignął tej presji. To się zdarza nie tylko rządom na świecie, nie tylko pani premier. Elementy tej presji widać dobrze nawet w dzisiejszych tabloidach. Ten, który mam w ręku, to Fakt, ale w Super Expressie dość podobnie. W Fakcie widzimy taki tytuł. Czas na konkrety, a nie tanie zagrywki. I tu jest taka analiza wyprawy szefa M S Z, M S W I A oraz komendanta głównego policji. I uderza w mocne tony tabloid, pytając o szczegóły. No niech, znaczy niech, wiesz, niech będą jakieś konkrety, a nie tylko gadanie. A przecież no, no, tylko, na przykład taki jest komentarz Radosława Gruca, tylko same rozmowy bezpieczeństwa naszym rodakom nie zapewnią. No to właśnie, co właściwie tam by się powinno wydarzyć? Może polska policja tam powinna pojechać i pilnować tych Anglików, żeby oni przypadkiem nie zachowywali się po chuligańsku, bo wiecie, jak to bywa na wyspach. Bywają tam niebezpieczni chuligani.
Całej audycji wysłuchasz w aplikacji mobilnej Tok F M oraz w archiwum na stronie tok f m kropka p l ukośnik audycje.